A ja teraz jeszcze swoje krótkie, luźne uwagi na tematy konfliktu chińsko-amerykańskiego i wojny handlowej. A przy okazji dla osłodzenia pokazuję pięknie kwitnące jaśminy. Proszę Państwa, wielu się wydaje, że Chiny nie mają zbyt wielu argumentów w wojnie handlowej, a tym bardziej i innej z Ameryką. A to nie bardzo jest prawda. Według mnie mają dość mocne argumenty, o których zaraz tutaj powiem. Jeszcze pokazuję troszkę jaśminów. A teraz jeszcze przejdę do czarnego bzu. Co prawda ten bez nasz pachnący to jest lilak chiński, no ale on już przekwitnął, więc nie będę się lilakiem chińskim zajmował. Tylko po prostu powiem parę słów o po prostu sprawie chińsko-amerykańskiej. Pomijając nawet już potencjał ludzki Chin, rozwijanie ostre zbrojeń, wielką armię, a nawet możliwości blokowania handlu i nie tylko w Azji, zwłaszcza południowo-wschodniej, gdzie jest największy ruch handlowy w świecie, rozwijanie zbrojeń, prawda, a także dominacja coraz większa w Azji i na Pacyfiku, czy tworzenie też tych sztucznych zwanych wysp. To już pominąwszy to, Chiny jeszcze i inne poważne możliwości. No tutaj dla odmiany pokrzywa, prawda? Państwa, chodzi o to, że Chińczycy posiadają 1 100 miliardów amerykańskich obligacji w dolarach. No to jest nieprawdopodobna ilość. Mogliby wykupić wiele najważniejszych rzeczy w Ameryce. No i Trump najwyraźniej się tego boi, ale mogliby rzucić to na giełdę, powodując wielkie obniżki amerykańskiej waluty. A poza tym, jeszcze według mnie ważniejsza kwestia. Chiny podobno w 90% produkują metale ziem rzadkich, które są, zwłaszcza te najrzadsze, które są bardzo potrzebne właśnie do kwestii zbrojeń, technologii, internetu, etc.
No i w końcu mogą oni teraz też ogłosić swoje embargo. No a Ameryka przecież jest największym konsumentem tych rzeczy. Walczą z Huawei'em, no to oni też mogą zrobić swojego Huawei'a. A dodatkowo to też trochę tłumaczy, dlaczego tak wielkim zainteresowaniem Ameryki jest darzona również Korea Północna i Polska, gdyż u nas też nie brakuje metali ziem rzadkich, tylko że nie bardzo, może nie tych najrzadszych, ale wielu rzadkich, których nie bardzo umiemy. Niektórzy mówią, że nam nie bardzo wolno wydobywać, nie mamy wystarczającej technologii. No ale Amerykanie i Chińczycy na pewno mają. A poza tym jeszcze jedna uwaga, tak a propos pułapki Tukidydesa, że wojna handlowa niestety często kończy się wojną realną, konfliktem zbrojnym, co nie daj Boże, amen.